I miałem ikonkę, to znaczy, że jestem tym crewmate'em, jestem impostorem, więc mordeczki, gramy dzisiaj z całym Palionowem i Klocem i ja, czyli że ja z Klocem jesteśmy poza Palionowem, a tak to reszta to z Palionowo i gramy dzisiaj, kochani, w Among Usa. Aha, trzeba kliknąć, ej, pierwszy raz tego taska widzę. Ja cię kręcę, dobra. Weźmy się, przeskanujmy. Okej, się skanujemy. Szkoda, że nikogo nie ma przy mnie, żeby mnie później zauważył, że się przeskanowałem. BTB B+. Nie wiem, co to znaczy BT, ale możecie mi napisać, z chęcią się dowiem, może wy będziecie wiedzieć, że jesteście mądrzejsi ode mnie, dobra. Jestem w Upper Engine, Security, tutaj jest Yeti Kotletti, idziemy dalej, wchodzimy na górę, czekajcie, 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 czekaj. Oj, Yetixon!
O, dzień dobry!
Dzień dobry, witam,
No elo, elo.
Cześć!
witam, witam.
Co się stało?
Stało się to, że idę z Upper Engine'a, mijam po drodze na Lower Engine Yetiego, idę do elektryka i tam jest ciało, i tam jest, kto to był zabity?
Okej.
Tościk był zabity.
Tościk jest zabity.
Kto był zabity? O.
Więc...
Czyli to Yeti.
Dobra, to ja już wiem. Nie, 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 Deyv, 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 nie zrobisz mnie
<laughs> To
Ej, co on tam?
tak łatwo. Smufek, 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 to było...
to je co się dzieje?
Ja już mówię, bo ja po prostu już w głowie mam cały plan, jak doszło do tej śmierci.
Jak on zareagował?
A więc słuchajcie mnie uważnie, widzowie,
<laughs>
No.
No.
bo doszło to tak. Ja sobie na początku pierwsze co zrobiłem, to poszedłem do admina z tostem zrobić kartę, potem poszedłem do góry, Deyv wszedł za mną, poszedłem w lewo i poszedłem w stronę kamer. Na kamerach widziałem, że Smufek leci z kafeterii w lewą stronę, więc stwierdziłem, że na wszelki wypadek wyjdę i się schowam.
No poszedłem do Medbaya.
Tak, tak, tak. Ja wyszedłem z kamer, poszedłem na dół, w lewo, żeby się schować przed tobą, bo żebyś po prostu mnie nie zabił. I w momencie, w którym poszedłeś w prawo, Deyv jakimś dziwnym cudem znajdował się w kamerach, więc przeszedł z
Słuchaj, kolego,
Deyv.
elektrowni przeszedł do wentów.
nie, ja z Upper Engine'a szedłem, w ogóle kłamiesz. Ja w ogóle nie byłem w żadnym wencie, byłem z Upper Engine'ie, a wcześniej byłem w adminie i admina jak szedłem, patrz, ja waliłem, moja cała trasa z kafeterii, całą rundkę zrobiłem dookoła na prawo, Palion mnie chwilę gonił, ale został u góry.
Coś jest namieszane.
Z Shieldsów szedłem do admina, przez storage'a minąłem chyba Kloca i kogoś tam jeszcze, chyba nawet Tosta. Byłem w adminie, skanowałem kartę albo przy Pawle, albo nawet przy tobie, Yeti. I szedłem od admina górą przez kafeterię do Upper Engine'a i do security. Nie wmówisz mi nic, to nie jestem ja.
Niemożliwe, nie, za szybko, za szybko.
No, no, no. Yeti to jest, a Yeti to jest. Nawet jak Smufek widziałeś, no, Yeti, albo Yeti, no albo nie wiem, jak coś
Ale Yeti coś dziwnie gada, no.
Błagam, błagam.
widzieliście, to mówcie, ale to nie jestem ja.
Nie wiem, ja powiedziałem,
Stary, to by było
A ja
co wiedziałem.
niemożliwe, żebym się tepnął wentem tak szybko.
daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć. Deyv to na pewno nie jest, bo chyba z nim biegałem parę razy i mógł mnie zabić parę razy.
No, no wow, że to nie ja, to jest Yeti.
Yeti, ty za bardzo kręcisz!
No to dalej, wywalcie, no dawać.
I Yeti, i słuchajcie, i Yeti chciał mnie z bomby wyrzucić, bo znalazł jedną ofiarę. To jest on na 100%.
Przecież ja nie znalazłem, przecież ja nie znalazłem.
No jak nie wybrałeś mnie sobie za ofiarę, bo jesteś impostorem i chcesz wyrzucić jednego?
Wybrałem, bo pierwsze co, to zacząłeś na mnie, a ty znajdowałeś się w kamerach
Dobra, nara.
A
bez powodu.
Ej, na kogo?
Klocu?
Na kogo?
Dobra, głosujcie na mnie, ale jeśli to nie
Nara.
Ja skończyłem w Communications.
będę ja, pamiętajcie, że to jest Deyv. Pamiętajcie, że to jest Deyv.
No dobra, będę pamiętać.
Ale to nie jestem ja!
I co, koniec
Zobaczcie, to jest Deyv.
To nie jestem ja!
giereczki?
Ja się nawet nie śmieję.
To nie No czekaj, czekaj, no daj pokazać ekranowi.
Błagam.
I... O kurde,
Co?
Aha.
co jest? O nie! Ale jazda, ej, nie, to jest zbyt mocne, ej, co to się teraz odwaliło? Byłem święcie przekonany, że to jest Yeti, ale na to wychodzi, że to będzie Deyv, albo jeszcze Klocu, bo Klocu cicho siedział całą giereczkę, ale no nie zdążył się odezwać. O, dobra, idę tam, idę zrobić tego Pikacza, nie wiem co w tym chodzi, ale pójdziemy tam, czekajcie, to jest tu? Nie, to jest tam, tu jest Palionowy, tu był Klocu i zrobione, dobra, Klocu, Paweł. Dobra, zaryzykujmy, no jeszcze, no...
Ja nie mogę, zdążyłem. Dobra, walłem w guzik. Walłem w guzik, więc
Dobra, ale
No czemu?
To...
kto to?
macie pewność, że to nie ja. Słuchaj mnie. Aha, ktoś zginął? Nie, nie, my sami wyrzuciliśmy, dobra.
Nie. <laughs>
Okej. Jakie mogą być podejrzenia? Paweł, my w tamtej rundzie cały czas prawie byliśmy ze sobą, to nie jesteśmy my. To jest niemożliwe, żebyśmy to byli my, w sensie...
A czemu Klocu jest taki cichy? On nic
Ale czemu wy
A
nie mówi.
uważacie, że to...
Klocu cicho i Smufek coś cicho.
No bo...
Nie,
Co ja miałem gadać,
Ja nie,
ja cały czas gadam.
stary?
ja, ej nie, ja obstawiam Smufa, bo
Nie ma białka.
Ale co ja miałem gadać?
Ale to nie jestem ja!
Yeti miał <clears throat> bifa ze Smufkiem.
No miał.
No nie, ja szedłem teraz z kafeterii do Upper Engine, Lower Engine i byłem już w
Nie wiem.
Ale teraz to nie ma znaczenia, my gadamy o poprzedniej rundzie.
elektryku. Ale to ci mówię całą moją trasę
Teraz to poszedł guzik z bomby.
Ja nie wiem, kto to
poprzednią nawet.
Ale nie rozumiem.
jest.
To z Klocu siedział całą akcję wcześniej cicho.
No Klocu się trochę czaił
Ale co ja
On się tam
teraz na mnie, ale...
miałem... Ja powiedziałem wam, że byłem...
czai, on.
Ej, jestem zamotany, nie mam pojęcia, kto to jest, nie?
Communications.
A jakie misje zrobiłeś, Klocu, w tej grze?
Nie mam.
No w elektryku.
O, ja ci mogę powiedzieć, jakie ja zrobiłem.
W elektryku robiłem te, czekaj, kabelki. W adminie robiłem, nie pamiętam, co robiłem w adminie.
Ta?
I w Communications były ten.
Ta? A kiedy ty byłeś w adminie, jak ja byłem w adminie?
No byłem wcześniej. Wcześniej niż ty, no.
Ta?
Nie wiem,
Jezu, nie.
A z kim byłeś w tym adminie?
kiedy to było, stary.
A z kim byłeś w tym adminie?
Skąd ja mam pamiętać?
Ej, grajmy dalej.
Palion był w adminie.
Ja nie wiem.
Nie, bo był Tost w adminie, wiesz?
Ja byłem.
Palion był.
Tost był.
Ja byłem też, ale teraz w tej rundzie.
Nie, nie kłam, Palion był.
Ale nie w tej, my mówimy o pierwszej, skupcie się o pierwszej. Ta runda nie ma znaczenia, bo nikt nie zginął.
No to ja
Więc tą rundę olać, pierwsza runda.
Ja byłem w adminie, no.
w tamtej rundzie nic nie widziałem.
Nie no, w pierwszej rundzie to zginął w elektryku.
No tak, bo ta runda poszła w guzik. Teraz nikt nie zginął, ta runda jest do kika, nie gadamy o niej, gadamy o poprzedniej, o tej pierwszej dalej.
Mhm. Okej. Okej, byłem najpierw w elektryku w adminie i potem szedłem do Shieldsów.
No nie wiem.
I skończyłem w komunikacji w pierwszej rundzie.
Byłeś w elektryku, później byłeś w Silcach, a w elektryku zginął Tost.
Tak. Nie, byłem w elektryku w adminie i potem doszedłem do communication.
Nie wiem, ja nic nie widziałem, nie? Ale
Pamiętam to.
Dobra, zagrajmy, zagrajmy.
ja nie jestem za skipem, bo przegramy na skipie. A czemu chcesz tak zagrać bardzo?
No bo jest
Dobra.
No serio, bo ja nie mam pojęcia, kto to jest.
impostorem, jeszcze nas nie wywaliło.
Tak? A nie masz tak, że jak ten? No dobra, dobra.
Dobra.
No serio.
Dobra.
Dobra.
Pawełku. Pawełku.
Z bomby na guzik.
No zobaczymy.
To jest Paweł. To jest Paweł. To jest Klocu albo Paweł, albo Dawid dobrze gra, bo to nie jestem ja. Więc no. <laughs> Czekajcie, gdzie ja mam task? Ja nie, tu idź z Kloc. Dobra, ja muszę iść do admina. W adminie tutaj robimy, co to jest za task? Nie pamiętam. O nie, to jest karta, ja jej nienawidzę, ja jej nie umiem. Za pierwszym razem! Ej, to jest niemożliwe, nawet jeszcze osiągnięcie dostałem na Steamie. Dobra, chodźmy do elektryka i skończymy wszystkie taski, tak? Oby, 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 czekajcie, report czy coś tu, coś, tego, tutaj nie ma, dobra. Skończyłem taski w takim bądź razie, pyk. A jeszcze tam muszę iść, dobra. W elektryku. Idź, idź! Jezu, nie strasz ty mnie, zielona zgnido. Uuu, o górze ty. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj jest Dave, palionowy. I robimy ostatniego taska. Pyk! Koniec! Task complete. Pierwszy raz chyba udało. Jezu, jeszcze osiągnięcie dostałem.
Klocu!
Dobra, no ten, zreportowałem killa, nie?
Smufek, błagam! Głosuj na Kloca, on zabił na moich oczach!
Zreportowałem killa, co? Ale zreportowałem, no w
A gdzie zabił?
Nie, ja zreportowałem.
elektryku. Ale Palion był tam też, no ja zreportowałem go, bo był wcześniej.
No nie róbcie mi tego, bo ja nie wiem.
Smufek, teraz masz decydujący głos, bo
No masz decydujący, ale ja zreportowałem killa i Palion tam był.
Wiem.
ja widziałem na oczach starego
Ale gdzie to było?
W elektryku.
w elektryku! Ja mijałem ciebie, stary.
Zreportowałem killa.
Wiem, szliśmy razem.
On już był w tym elektryku.
Dawid wychodził z reaktora, szedł w dół, ty się cofłeś za Dawidem. Kurde, nie wiem, ej.
Nie, musisz strzelić. Musisz strzelić.
Błagam, dobra, to jest Klocu, serio.
No nie wiem. No nie róbcie, co wy robicie? Czemu wy takie rzeczy robicie? Komu ja mam teraz <laughs> uwierzyć?
Ani ja, ani mi, ani Klocowi nie będziesz wierzył, bo to jest taka sama sytuacja, tylko że ja zagłosowałem, stary. On zabił i nawet nie zdążył zagłosować na swojego killa.
Nie, ja zreportowałem, stary.
Nie, ale ja
Ej, ty No nie zdążyłem!
Dobra, Klocu.
Ja nie mogę!
widzisz?
Bo nie zdążyłem kliknąć, stary.
Klocu. Klocu, reportuję dla ciebie tylko dlatego, że siedziałeś wcześniej cicho w pierwszej rundzie, jak był pierwszy kill.
Bo... Ja walę, no nie.
Dobra.
Nie, ale Klocu dobrze grałeś, szczerze. Serio, ja nie
Kurde, stary.
Tak!
Poszedł Klocu?
wiedziałem, że to jesteś ty.
Tak, ale stary, taka gra
Jest, wiedziałem!
Ha,
była, nie?
Kurde, Klocu, ale jak grał dobrze, ja nie...
dobrze, udało się. Ja nie
No, stary.
Ale siedział
mogę.
Co to było,
cicho, przez to, że siedział cicho, to ja go
Tak.
Klocu?
podejrzewałem.
Tak mi się udało, stary.
Ale dobra, bo Klocu nie ma uczuć, nie da się go przeanalizować nigdy, nie
<laughs>
To jest prawda.
da się po prostu.
Jestem crewmate'em. No, no spoko, no dobra, no jestem crewmate'em, no. O co tu chodzi, no spoko, no okej, no idziemy, czekajcie, co ja mam tu do zrobienia? A, ja muszę iść do admina, dobra, tam jest palionowy, ja mam tam taski. Okej, no okej, czemu nie, no dobrze, no. Admin, cyk, pyk, siu. I karta, i hop. I zaliczone za pierwszym razem, ale dzisiejszy piękny dzień. Wszystkie taski czyżbym zrobił za pierwszym razem. Teraz idziemy do Upper Engine, Algin Engine Output. Dobra, czy to jest klocu, klocu? Nie ma szans, że będzie drugi raz z rzędu, co nie? Więc UZ, tu pyk. Teraz tam trzeba iść. Dobra, nie zabił go, nikt tam się nie zabił. Aż byłem sprawdzić, musiałem się cofnąć, zobaczyć, czy go zabił, czy nie. Dobra, pyk, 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 pyk. Ja idę tutaj. Gdzie ja muszę iść, bo mnie gdzieś ta strzałka kieruje, idę za tą strzałką. Tu jest Yeti. Tu nic nie ma, dobra. Szczerze myślałem, że to będzie Yeti. Dobra, pyk.
No, zrobiłem taska. O, chcesz mnie sprawdzić, tak? 07921, pyk. Dobra, task tutaj zrobione. Tutaj tam też zrobione, tam był Dawid. Okej, okej.
No,
Panie i
No, co się wydarzyło?
Paweł.
panie, to ciało było w communication.
Ha. Słuchamy.
Communication.
Communication, where is
O.
Ktoś podczas
communication?
Dole.
biegu do oksygenu zabił tosta.
Okej. Okej.
Okej, ja widziałem w adminie Dave'a na pewno, więc on mógł być też on, ale nie wiem, w którą stronę wychodził z admina.
Wiesz co, ciekawe spostrzeżenie. Ja poszedłem do góry akurat.
A kto, czekaj, a kto, czy ktoś się mijał w O2 z kimś?
Taka...
Ja byłem z Dave'em w O2.
Nie.
Tak, Smufek był.
Ja się mijałem z O2, bo ja biegłem do góry, teraz byłem zresztą za tobą, Paweł, bo widziałeś mnie pewnie. Mijałem Smufka.
No tak, mijaliśmy się w weaponsach, ty wychodziłeś z nawigacji.
Kurde, nie wiem, ktoś, mi się wydaje, że ktoś, kto jest w O2, jest podejrzany po prostu.
No to ja byłem w O2 z Dawidem teraz.
Ja byłem ze Smufem, no. Smufo z dołu przyszedł.
No to Dave był w O2, Dave był w adminie, no to Dave troszkę podejrzany, nie?
Jak z dołu przyszedłem?
Z góry nie przyszedłeś, stary, bo ja z góry przyszedłem.
Byłem w nawigacji cały czas.
No to z nawigacji, dobra, no to okej, no dobra.
No to i tak z dołu w sumie przyszedłeś.
No tak, no. No ja przyszedłem z góry.
No w sumie tak, bo byłem w elektryku.
Klocu ma rację, byliśmy w
Ja byłem w
Tak.
adminie, ale ja poszedłem z admina do góry.
elektryku, Palion mnie widział.
Więc to nie byłem ja.
Dobra, ja bym powiedział tak, no skip, bo nie ten, ale ja mam na oku Dave'a.
No skip, no. Ja też mam na oku Dave'a.
A miejcie sobie mnie na oku, słuchajcie, róbcie questy, zobaczcie, jak mało zostało.
Skipa i Dave'a.
Ja już nie mam questów, ja jedę na guzik chyba.
Dobre fejkowanie.
Dobra, stary, zobaczysz film.
Nie, róbcie taski szybko.
To idziemy taski szybko robić w takim bądź razie, jak to jest takie, że to, no to let's go, skip it. One impostor remains. Dobra, gdzie ja mam iść, żeby szybko tam upper engine, okej, idziemy robić taski. Szczerze nie mam pojęcia, obstałem, że to jest Paweł, ale to też może być Yeti. Pieron wie, kto to może być, use, dobra, ja robię taska w kupie mam resztę, dobra, task zrobiony pierwszy, teraz reaktor trzeba palnąć, nie, coś tutaj trzeba, co to jest? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej. I lower engine tutaj muszę skończyć, dobra. Uze, uze, no kurde!
Mam pytanie, kto był teraz w storage'u?
Ja z klocem.
Gdzie jest storage?
Ja z Palionem.
Dobrze.
Ale ktoś mnie zamknął tam w tym
To nie ja.
Tak,
storage'u.
No mnie też.
jeden z was, jeden z was.
Co jeden z nas? To my się zamknęliśmy?
Jeden z was to musi być, słuchajcie, bo no jest
No to ja nie.
<laughs> No to ja nie!
zamknięty storage, no. Który impostor wchodzi z drugą osobą do pokoju i nie zamyka drzwi? Jeden z was to jest. Ja was, tak naprawdę jednego z was
Ale czekaj, ale...
Nie, no,
uratowałem, bo wcisłem guzik, bo to widziałem.
Dobra, a który zamyka drzwi?
jak klocu będzie
Ale ja nie mogę być trzy razy, no pomyślcie, no.
Ale ja nie wiem, kto zamknął drzwi, bo tego nie widać. Ja widziałem, że drzwi
Pomyślcie.
Ja powiem tak, jestem pewien, raczej to nie jest Paweł z tego względu, że jak on
się zamkły, więc poszedłem kliknąć guzik.
Yeti, ja cię mijałem już 3 razy.
zgłaszał ciało, to ja za nim szedłem. Tak, to akurat prawda.
Ja się 3 razy
Ale to
Ja często mijałem
mijałem.
jest fake, nie, to jest, wiecie, że to jest Dave.
Pawła.
Powiem tak,
<laughs>
Słuchajcie, nie, słuchajcie, możecie mnie wyrzucić, ale obiecajcie mi jedno, zróbcie taski.
ja powiem, jak będzie.
Słuchajcie, ja byłem
Mi został ostatni
No,
teraz cały czas w
task.
nie, jaki
adminie.
Ja mam ostatniego w Lower Engine.
fake, jaki fake.
Co fake? Byłem cały czas w adminie prawie, dlatego...
Nie, dobra.
Posłuchaj mnie, nie przerywaj mi teraz. Bo patrzyłem na tym komputerku, ile jest osób.
No dobra.
Zobaczyłem, stary, że we dwóch jesteście w storage'u, tylko nie wiedziałem kto i nagle się drzwi zamkły.
Mhm.
No to poszedłem do kafeterii na guzik, bo wiedziałem, że poleci kill.
No wydaje mi się, a w ogóle kto
Jeden z was to jest.
Dobra.
zamyka te drzwi? Nie, stary, wykikujecie mnie i potem
No może, no.
No to jest Klocu albo Dave.
wykikujecie Dave'a. No to ja to nie jestem.
Albo ty!
Ja bym skipnął, ale to nie ja.
Słuchajcie, został jeden quest. Zróbcie tego questa.
No ja mam
Patrzcie, jaki jest pasek.
No zróbcie taska.
ostatniego, ja mam
To prawda, tak.
Jest 5 osób.
ostatni quest.
Powiedzcie mi, ja taski zrobiłem już jakieś, nie wiem, 5 minut.
No i go. No ja też, ja nie wiem, komu to tyle zajmuje.
Kto nie zrobił?
Ja mam
Ej, to
Co wy robicie tyle?
ostatniego.
A mi został jeden.
skipujemy czy co?
Ja
Skipujemy czy co?
No skipujcie i
skipuję.
Skip, ale kto nie zrobił tasków?
róbcie questy.
Ja nie mogę.
Ty nie zrobiłeś.
Błagam, to już jest chyba piąta runda.
Paweł nie zrobił. Jak nic. On nie zrobił tasków. Dobra, idziemy. One was, EG, dobra, let's go, let's go, let's go. No, no time, no kill. Dobra, ja mam ostatniego taska do zrobienia. No Yeti, idź ty. Ja mam cię w pupie, Yeti, ja idę robić taska ostatniego. Czy mogę robić jak jest? <gasps> A nie, myślałem. Dobra, i cyk. O, równiutko, fajnie.
Kto to był? Klocu?
To nie byłem ja, mówiłem ci.
No nie ja.
Ej, ale szczerze, powiem szczerze,
Kto był? Yeti?
Przyznaj się.
nie da się wygrać. Jest za duży kill cooldown albo za mało tasków, bo
Tak.
Ach.
ja nawet jak już mam 5 sekund, żeby zabić kogoś, to nagle ktoś klika głosowanie i znowu nie mogę nic zrobić, nie?
Mało tasków.
Ale to prawda, kill
Więc
Też mi
cooldown za długi jest.
jest strasznie, no.
się wydaje, no, że troszkę źle mieliśmy to ustawione.